Zadanie dziewiąte na tegorocznej maturze z fizyki mogło się okazać największą niespodzianką, największym zaskoczeniem. No, polaryzacja to nie jest temat, o którym byśmy myśleli jako o pierwszym, myśląc o maturze z fizyki. Natomiast na szczęście zadanie dziewiąte jest sformułowane w taki sposób, że nawet jeżeli nie jesteśmy zbyt obeznani z polaryzacją, jesteśmy w stanie to zadanie rozwiązać. Wystarczy odrobina, czy w sumie duża dawka racjonalnego myślenia i wsparcie karty wzorów. Zobaczmy, jak można to zrobić. Zaczniemy od treści zadania. Wiązka niespolaryzowanego światła o natężeniu I pada prostopadle na polaryzator liniowy P jeden. Światło, które przechodzi przez polaryzator P jeden, dalej pada prostopadle na polaryzator liniowy P dwa. Opisaną sytuację przedstawia rysunek pierwszy. Przyjmij następujące warunki i oznaczenia. Natężenie światła po przejściu przez P jeden oznaczamy jako I jeden, przy czym I jeden to jest jedna druga I, czyli pierwszy polaryzator wycina nam połowę natężenia promieniowania, połowę energii fali padającej. Natężenie światła po przejściu przez P dwa oznaczamy jako I dwa. Kąt między osiami polaryzacji O jeden, polaryzatorów P jeden i P dwa oznaczamy jako alfa. Amplituda fali elektromagnetycznej, czyli amplituda natężenia pola elektrycznego po przejściu przez P jeden to E jeden, natomiast po przejściu przez polaryzator drugi to E dwa. No i teraz proszę nas, abyśmy na rysunku drugim zaznaczyli, jak wygląda wektor E dwa, uwzględniając poprawną długość, zwrot i kierunek. Wektor E dwa no to jest wektor natężenia pola elektrycznego, amplitudy natężenia pola elektrycznego po przejściu przez polaryzator drugi. Możemy nie pamiętać za dużo na temat polaryzacji, więc odnieśmy się tutaj do wsparcia karty wzorów, w której to znajdziemy taki, taką piękną rubryczkę z rysunkiem bardzo mocno przypo-, przypominającym rysunek z zadania dziewiątego. Zobaczymy na nim oś polaryzatora P i E zero, no to jest jakiś wektor natęż-, amplitudy pola elektrycznego padającego na polaryzator. Zobaczymy, że to, co robi polaryzator, to rozbicie, on rozbija padające pole elektryczne na składową w kierunku osi polaryzacji i w kierunku prostopadłym do osi polaryzacji. Robi takie prostopadłe rozbicie wektora na dwie składowe i teraz składowa prostopadła do osi polaryzacji jest wycinana, jest usuwana z, z fali, z istnienia. Przez polaryzator przechodzi jedynie ta składowa styczna w kierunku polar-, y, styczna do osi polaryzacji. Takim dobrym wyobrażeniem czy zrozumieniem, dlaczego polaryzatory działają w taki sposób, jest ym, dobrą intuicję, dlaczego polaryzator działa w taki sposób, możemy nabrać, jeżeli wyobrazimy sobie Doświadczenie, bardzo proste doświadczenie. Mamy linę, którą trzymamy w ręku. I teraz, gdyby, kiedy zaczniemy machać tą liną, tak jak na rysunku tutaj, stworzymy falę, która będzie się propagowała wzdłuż nasze, naszej liny. Jeżeli tą linę umieścimy teraz w jakiejś szczelinie, czyli w jakiejś wąskiej przestrzeni, no to ta wąska przestrzeń będzie przepuszczała drgania fali jedynie w kierunku szczeliny. Drgania prostopadle do szczeliny nie będą przepuszczane, no bo nawet gdyby fala, lina chciała drgać w tym kierunku, no to nie ma jak, nie ma przestrzeni, żeby drgać, prawda? Więc to, to widzimy na rysunku po prawej, po prawej stronie, że w takim przypadku po drugiej stronie szczeliny nie ma żadnej fali. To zjawisko to jest dokładnie mechaniczny odpowiednik polaryzacji i mechaniczna wersja polaryzatora. Optyczne polaryzatory działają na takiej samej zasadzie. My powtórzymy sobie teraz rysunek z karty wzorów jako odpowiedź na zadanie, zadanie dziewięć jeden, czyli rozłożymy wektor E jeden na składową styczną do kierunku osi polaryzacji i to jest tak naprawdę odpowiedź na zadanie dziewięć jeden. Ja tutaj jeszcze dorysuję składową prostopadłą do kierunku osi polaryzacji, żeby pokazać, że to jest właśnie ta składowa, która zostanie wycięta i zostanie pochłonięta przez polaryzator. I dorysowałem ją, ponieważ teraz możemy zauważyć, że mamy do czynienia z pewnym trójkątem prostokątnym. Kąt prosty znajduje się tutaj, tutaj znajduje się kąt alfa i bardzo łatwo będzie nam znaleźć związek między wektorem, długością wektora E dwa i wektora E jeden. Wekt-, długość wektora E jeden no to jest przeciwprostokątna w tym trójkącie. Długość wektora E dwa to jest przyprostokątna. Zatem z definicji kosinusa możemy po-, powiązać E dwa i E jeden. W zadaniu dziewięć dwa mówią nam, że kąt alfa to jest czterdzieści pięć stopni. Kosinus czterdziestu pięciu stopni no to, no to jest jeden na pierwiastek z dwóch, więc od razu widzimy, że stwierdzenie pierwsze jest prawdziwe. Rzeczywiście natężenie pola elektrycznego po wyjściu z polaryzatora drugiego razy pierwiastek z dwóch jest równe natężeniu, y, pola elektrycznego po, przed wejściem do polaryzatora drugiego, czyli E jeden. Pierwsze zdanie jest prawdziwe. Dwa kolejne stwierdzenia zahaczają już o pojęcie natężenia fali. No i pojawia się pytanie, w jaki sposób powiązać amplitudę fali elekt- pola elektrycznego, o której wiemy wszystko, jak się zachowuje po przejściu przez polaryzatory, z natężeniem fali świetlnej. Tutaj na szczęście karta wzorów znowu nam przyjdzie na ratunek i znajdziemy tam informację o związku natężenia fali z energią i amplitudą. To drugie nas interesuje. Dowiemy się, że natężenie fali jest wprost proporcjonalne do amplitudy. To jest prawda dla każdej fali, nie tylko dla fali świetlnej oczywiście. Więc skoro E jeden do E dwa, czyli amplituda jednej fali do amplitudy drugiej fali ma się jak pierwiastek z dwóch, no to natężenie pierwszej fali do natężenia drugiej fali będzie się miało jak dwa po prostu. Czyli I jeden będzie równe dwa i dwa. Zdanie drugie jest prawdziwe. Skoro zdanie drugie było prawdziwe, no to zdanie trzecie na pierwszy rzut oka mogłoby wyglądać na nieprawdziwe. Natomiast wprawne oko wprawnego maturzysty zauważy, że w drugim zdaniu jest I jeden, w trzecim jest I. To są inne natężenia. Także posegregujmy sobie natężenia, z jakimi mamy do czynienia w tym zadaniu. Natężenie I to jest natężenie na samym początku, czyli jeszcze przed przejściem przez, przez jakikolwiek polaryzator. Natężenie I jeden to jest natężenie po przejściu przez pierwszy polaryzator, a I dwa to jest natężenie po przejściu przez drugi polaryzator. I rzeczywiście I jeden to się równa dwa i dwa. Ale z treści zada- zadania wiemy również, że I to się równa dwa i jeden. No to jak połączymy sobie dwa te fakty, no to rzeczywiście wychodzi nam, że I to się równa cztery i dwa. Nie daliśmy się tutaj złapać w pułapkę. Jeżeli pisałeś tegoroczną maturę z fizyki, mam nadzieję, że udało Ci się rozwiązać to zadanie, pomimo tego, że było zaskakujące. Możesz dać znać w komentarzu, a teraz zapraszam Cię do obejrzenia kolejnych filmików z rozwiązaniami zadań maturalnych z tego roku. Do zobaczenia! Jeżeli podobają Ci się takie rozwiązania zadań ze szczegółowym omówieniem, to mogę Cię zaprosić na naszą stronę internetową, na której mamy znacznie więcej takich pięknych rozwiązań zadań, albo mogę Cię zaprosić na zajęcia z fizyki, które prowadzimy. Prowadzimy je również dla studentów, więc jeżeli pisałeś w tym roku maturę z fizyki, domyślam się, że za kilka miesięcy pojawi się w Twoim życiu większe wyzwanie, jakim będzie fizyka na studiach, w którym nasi tutorzy mogą Ci towarzyszyć. Także gorąco Cię zapraszam na naszą stronę.